Witam serdecznie i zapraszam na przegląd nowości, dekoracji, ozdób i akcesoriów, jakie kupić można w sklepie Action. W tym nagraniu zobaczycie wiele nowych rzeczy, dlatego warto obejrzeć film do końca. A jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. W komentarzu możesz napisać też, która z nowości spodobała Ci się najbardziej. To, co widzieliście teraz, to szklane świeczniki. Wśród nowości w sklepie Action jest na przykład ta naścienna dekoracja. Wykonana jest z drewna oraz metalu, a jej średnica to 50 cm. Kosztuje 29 zł i 95 groszy. Wśród wielu nowości znajdziemy także ramkę na zdjęcia z klamerkami. Ramka ma wymiary 38 na około 27 cm, kosztuje 17 zł i 95 groszy. A to drewniany okrągły stolik na trzech nóżkach. Ma wysokość 40 oraz średnicę 39 cm. Stolik jest do samodzielnego złożenia. Utrzymuje rzeczy o łącznej wadze do około 5 kg. Cena stolika to niecałe 40 zł. Za niecałe 88 zł kupić możemy drewnianą szafkę z czterema przegródkami. Całkowite wymiary szafki po złożeniu podane są na opakowaniu. Ma wysokość 68,5 i szerokość około 68 cm. Poza tym w sklepie Action kupić możemy szklany, żebrowany wazon, dostępny w kilku kolorach. Cena wazonu to niecałe 30 zł. Średnica wazonu w najszerszym miejscu to 18,5, a wysokość 25 cm. Zobaczmy teraz na niektóre takie wazony dostępne w tym sklepie Action. Poza tym w sklepie Action kupić możemy podwodne oświetlenie LED w zestawie z pilotem. Cena zestawu to niecałe 22 zł.
Oświetlenie oraz pilot działają na baterię. Maksymalna głębokość zanurzenia oświetlenia to 1 metr, a zdalnego sterowania w wodzie to 30 cm. Pilot zdalnego sterowania wyposażony jest w baterię. Baterię do oświetlenia dokupić należy osobno. Te i pozostałe informacje widoczne są na opakowaniu. Wśród nowości znajdziemy także widoczne teraz w zestawie dwa kieliszki do napojów. Każdy ze szklanych kieliszków ma pojemność 620 ml. Cena zestawu to 17 zł 95 groszy. Jest także zestaw zawierający dwie termiczne szklanki w zestawie z łyżeczkami. Każda ze szklanek ma pojemność 250 ml. Tak właśnie wygląda jedna ze szklanek z zestawu. Jak właśnie można zauważyć, ma podwójne dno, dzięki czemu dłużej utrzymuje temperaturę napojów. Tak wygląda jedna z łyżeczek wykonana ze stali nierdzewnej. Cena zestawu to 21 zł i 95 groszy. W sklepie Action kupić możemy także niewielką szklaną bombonierkę. Taka jak ta ma całkowitą wysokość 10 cm, kosztuje 4 zł oraz 49 groszy. Tak właśnie wygląda ta szklana bombonierka. I jeszcze jedna nowość w sklepie Action, jaką jest czteroczęściowy blender ręczny. Blender ma moc 350 W, kosztuje niecałe 70 zł. Wszystkie części blendera widoczne są na opakowaniu. Blender ma dwie prędkości, a kabel zasilający ma długość 1 metra. Akcesoria dołączone do zestawu to rozdrabniacz, trzepaczka oraz naczynie miksujące. Ostrza oraz trzepaczka wykonane są ze stali nierdzewnej. Rozdrabniacz ma pojemność 500 ml. Urządzenie wykonane jest częściowo z tworzywa sztucznego z recyklingu. Poza tym w sklepie Action kupić możemy także różnego rodzaju ogrodowe oświetlenie solarne. Na przykład taką lampkę w obudowie z tworzywa sztucznego mającej kształt kamienia. Tak właśnie świeci ta lampka o zmroku. Ma wymiary około 11 na 12 cm, kosztuje niecałe 16 zł.
24,95 zł kosztuje ceramiczna mini brytwanna. Naczynie ma średnicę 16 cm i nadaje się do każdego źródła ciepła. Poza tym ma nieprzewierającą powłokę. Następną rzeczą wśród nowości w tym sklepie jest dekoracyjna taca z uchwytami, dostępna w kilku kombinacjach kolorystycznych. Tak wygląda jedna z nich, a za chwilę zobaczycie drugą. Nowości znajdziemy także wśród akcesoriów dla zwierząt. To, co widzicie teraz, to drapak dla kota, którego cena to niecałe 25 zł. Sznurkowy drapak ma kilka różnych kształtów do wyboru, na przykład kształt cytryny, pomarańczy lub truskawki. Tak wygląda drapak mający kształt cytryny. Część do drapania mającą kształt owocu należy przykręcić do okrągłej podstawy. Tak wygląda drapak mający kształt pomarańczy. Za chwilę zobaczycie też drapak mający kształt truskawki. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.